Dzień dobry kochani, witam się z wami w nowym filmie. E, w planach jest, że będzie to vlog łączony, ale wiecie, że u mnie to różnie wychodzi i czasem się tu tak rozgadam, że się okazuje, że jest vlog jednodniowy. Ja słuchajcie, dopiero co wróciłam do domu, jest chyba przed szóstą. Tak, jest wpół do e, szóstej. Jest dzisiaj przepiękna pogoda, e, ale powiem wam, że to takie trochę złudne jest, bo rano tak wystartowałam, sobie popatrzyłam, że piękne słońce za oknem. Trochę się za lekko ubrałam i powiem wam, że dzisiaj trochę zmarzłam. Właśnie sobie podgrzewam e, obiad. Dzisiaj Suvi Box e, proponuje gołąbek faszerowany czerwoną soczewicą i pieczarkami. Do tego salsa pomidorowo-paprykowa, surówka z marchewki i ziemniaki gotowane. Także super obiadek. Więc właśnie sobie to odgrzewam i będę jeść, a potem się będziemy z Michałem zbierać na zakupy, ale nie będzie, słuchajcie, jakiś food hauli w najbliższym czasie, bo jak wiecie, jestem cały czas na tej diecie pudełkowej. Michał też gdzieś tam e, głównie zakupy robi dla siebie, gotuje, e, robi sobie też takie pudełka, że tak powiem, w domu, dobrze się trzyma nawet diety, także jestem z niego dumna, w miarę się nawzajem wspieramy. Ale ja też zdecydowałam, że jednak przedłużę sobie e, dietę w Suvi Boxie o kolejny miesiąc. E, I akurat skończę dietę dosłownie na kilka dni przed wyjazdem na wakacje, także idealnie, e, więc mam nadzieję, że w miarę <laughs> będziemy gotowi na, wiecie, wejście na plażę. <laughs> No i tak, kochani, dzisiaj bardzo fajny dzień, bardzo dużo pozytywnych, pozytywnych emocji i dużo dobrych informacji, bo słuchajcie, mój tato wyszedł ze szpitala. Wiadomo, że czeka go teraz leczenie domowe i rehabilitacja, o czym Wam mówiłam we wcześniejszym vlogu, ale się bardzo cieszę, słuchajcie, i no i po prostu dzisiaj mam taki rogal od, od ucha do ucha, więc super, więc jutro na pewno będę jechać go odwiedzić, wyściskać, wycałować, wyprzytulać. Powiem Wam, że jestem mega, mega szczęśliwa, naprawdę. Ale dzisiaj, słuchajcie, też jest dzień paczki, dzień kuriera. <laughs> Przyszłam do domu obładowana paczkami. Oczywiście, wiecie, mi, pukam do drzwi, Michał mi otwiera, ja z tymi paczkami tak stoję, popatrzył na mnie, żona. <laughs> Ale zamówiłam sobie kilka fajnych rzeczy, więc jak sobie zjem obiad, to Wam e, pokażę, może nawet przymierzę, jak zdążę, a jak nie, tak wrócimy z zakupów, to na pewno Wam poprzymierzam, bo sama jestem bardzo ciekawa, jak te rzeczy będą leżały. Eee, no, więc, e, więc tak, kochani, więc zabieram się e, za obiad i do zobaczenia za chwilę. Dobra, kochani, ja już zjadłam e, i już Wam pokazuję paczki i patrzę, że mam rozładowaną baterię prawie, więc e, będę się streszczać. I w ogóle, słuchajcie, tak szybko, szybko i się zorientowałam, że zostawiłam w ogóle statyw w sypialni, a Michał właśnie ma e, angielski online, więc może tak być, że będziecie go trochę słyszeć. Więc stoicie na desce do prasowania, słuchajcie, no trzeba sobie było jakoś poradzić. I mam tu, słuchajcie, tak, paczkę z Sinsaya.
Paczkę z Zalando, ale w środku są jeansy z Bershki. Mam tutaj paczuszkę z The Other Side i paczkę od Wasali. Na to się czaiłam, tak? I jeszcze mam tutaj tego kolegę. <laughs> Dobra, kochani, najpierw może Sinsaya otworzymy. Tutaj mam, słuchajcie, taką bluzkę kimono. Zamówiłam sobie ją w rozmiarze L i X L, bo nie wiem, która będzie na mnie dobrze, dobra, ponieważ różna jest ta rozmiarówka w Sinsayu. To raczej jest, wiecie, sklep dedykowany dla dziewczyn, młodych osób, więc nie zawsze na takie typowo kobiece kształty te ciuchy są <laughs> dobre. Więc wzięłam w rozmiarze L i X L. Zobaczcie, przepiękne kolory. I to jest taka, wiecie, bluzka kimono. O, może tak. Tutaj nie będziemy mieć jakiegoś dobrego kadru. Taki jest rękaw, takie typowe kimono. I to jest takie króciutkie i to jest tutaj wiązane z przodu. Więc słuchajcie, super do shortów jeansowych, do jeansów długich, do spódniczki, do czegokolwiek, ale zobaczcie te kolory. Po prostu kolory są przepiękne. Takie miętowo-różowe, żółte kwiaty. Przepiękny jest yy, ten kolor, więc potem Wam przymierzę i zobaczymy, czy L K, czy X L K, chociaż ta L K też jest, widzę, spoko. No nic, będziemy mierzyć. Aha, i słuchajcie, to kosztowało trzydzieści dziewięć złotych. I naprawdę bardzo fajne, to jest wiskoza. No wiadomo, że to nie jest jakaś wis-, wiskoza górnych lotów, ale całkiem przyjemny materiał i bardzo fajny. Może teraz te dżinsy z Bershki. Ja, słuchajcie, ostatnio kupiłam te dżinsy Mom Fit z tymi takimi dość sporymi dziurami i bardzo fajnie one mi się e, sprawdzają, ale wzięłam sobie rozmiar czterdzieści dwa. Mm, I bo tak, troszeczkę Wam mówiłam, że <laughs> mnie oszukali na stronie, że ten rozmiar, y, jakby to tam zalecają, żeby kupić sobie troszeczkę większy niż standardowy. Ja tak właśnie zrobiłam, więc zamiast czterdzieści wzięłam czterdzieści dwa. No i słuchajcie, no są takie sobie. Zresztą widzieliście we wcześniejszym vlogu, że nie są złe, ale powiem Wam, że mogłyby być właśnie w rozmiarze mniejszym. I tym razem sobie wzięłam coś takiego. To też oczywiście są Mom Fit. E, teraz wzięłam rozmiar czterdzieści, wzięłam sobie czarne. E, też one są z takim wysokim stanem, mają fajne takie, wiecie, szerokie, e, tutaj u góry na wysokości ud dosyć takie szerokie są te nogawki i zwężone ku dołowi, można je sobie też tak fajnie wywinąć. Także coś takiego sobie wzięłam. Tak patrzę, bo Eddie oczywiście lata od pokoju do pokoju, bo tam nie może wejść, bo są drzwi zamknięte. To są już bez dziur, też chciałam takie bardziej właśnie do pracy, właśnie takiego kimona, myślę, że fajnie by wyglądały. Więc coś takiego, one nie były drogie, słuchajcie, i one kosztowały osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, ponieważ Zalando ma przesyłkę gratis, więc to jest faktyczna cena tych jeansów, rozmiar czterdzieści. Wszystko Wam oczywiście podlinkuję.
No i teraz słuchajcie, coś na co się już czaiłam od dłuższego e, czasu. To są te takie ich topowe t-shirty właśnie z The Other Side. E, to są takie basiki, natomiast mają super rozwiązanie, ponieważ zobaczcie, jak pięknie zapakowane pudełeczko. Już Wam pokazuję. Oczywiście wzięłam standardowo e, taki biały, przepiękny t-shirt. I słuchajcie, one są w rozmiarze S M L, wzięłam M-kę, one mają być takie luźne, takie oversize'owe, żeby sobie je tak fajnie, wiecie, wkasać właśnie w dżinsy. I co jest fajne, znaczy to, że to jest w ogóle materiał, to jest, no niestety, to też swoje kosztowało. E, taki t-shirt kosztuje chyba sto czterdzieści dziewięć złotych, e, na ich stronie, ale teraz patrzcie to. To można nosić tak, czyli macie tutaj pięknie, mm, taką łódeczkę pod szyją i z tyłu macie taki dosyć głęboki dekoldzik, ale możecie sobie to też nosić w tą stronę. Dekolt macie tutaj, także zawsze można sobie to wystylizować na kilka, e, sposobów. Taki basicowy top zawsze można ubrać i tak bardziej elegancko właśnie takie mom fit do tego szpileczki, balerinki, albo właśnie do tenisówek, do klapeczek, do elegancszej bardziej torebki, do takiej luźnej torby, nawet plażowej. Wszystko będzie do tego pasowało. Wzięłam sobie białą, wzięłam, e, w rozmiarze M, tak już Wam powiedziałam, e, żeby ona była taka luźna, bo zastanawiałam się między M-ką a L-ką, ale dobrze zrobiłam, wzięłam M-kę, będzie na pewno dobrze leżała. One są w różnych kolorach, jest biały, jest czarny, jest szary, jest taki, e, nudziakowy kolor. No dużo jest kolorów i sobie trzeba, wiecie, zaglądać na stronę, bo oni czasem mają taką linię na przykład dedykowaną, e, pod kątem wakacji, w pasiaki, takie rzeczy. I teraz nie ukrywam, że będę polowała właśnie na coś takiego bardziej w marynarskim stylu, y, może jakąś granatową w paseczki, to by było super też właśnie do takich letnich, e, stylizacji. No materiał to jest po prostu sztos. Pamiętacie, kiedyś Wam też pokazywałam taką, e, koszulkę, taki t-shirt z tymi pomarańczowymi, e, wyszytymi napisami z marki Veclaim. Ja powiem Wam, bardzo często w nim chodzę i prałam go już kilkakrotnie i nic się z tym nie dzieje. Ta bawełna jest taka gruba, mięsista i to jest dokładnie to samo. Także super. No i słuchajcie, e, Wasala. Na pewno znacie tą markę, tego sobie oczywiście nie otworzyłam. I zaraz się okaże, że będę musiała Was na chwilę zostawić i pójść po... A, chciałam powiedzieć po nóż albo nożyczki, ale dam radę. Dobra, słuchajcie. O! To oczywiście było pięknie zapakowane. <laughs> Tylko w takim pięknym papierze. To mi się zawsze podoba. O Boże, słuchajcie, ale jak to pachnie.
Mmm, przepięknie to pachnie i właśnie chciałam powiedzieć, że to mi się podoba w tych takich markach niszowych, em, polskich, e, projektantek, że dbają o każdy szczegół. To, że ciuch jest w ogóle super, że jakby jakość tych materiałów właśnie to jest całkiem inna jakość niż w sieciówkach. To są przepięknie zapakowane te przesyłki. No to pachnie, powiem Wam, przepięknie. Mogłabym mieć perfumy z takim zapachem. O, proszę, wszystko ładnie tutaj zaplombowane. I słuchajcie, zdecydowałam się, że moją pierwszą bluzą z Wasali będzie Dorka. Oni mają różne, em, różne bluzy, różne ubrania i każda z tych ubrań jest nazwana imieniem. To jest właśnie Dorka. To jest, e, taka oversize'owa bluza w przepięknym, takim zgaszonym, brudnym różu. On się chyba nawet nazywa Zgaszony Róż, dokładnie. Ale naprawdę ten zapach jest obłędny, słuchajcie. No i to jest po prostu sztos. To jest taka oversize'owa bluza. Zobaczcie, ona jest przeogromna. Muszę się tu na chwilę schować. <laughs> Zobaczcie, przeogromna jest. Ale o to w tym chodzi. Ona jest jedno, one size, wiecie, że jeden rozmiar. Nie ma z podziałem na rozmiary, ale oni mają też bardzo dużo e, ubrań, które są właśnie rozmiarówkowo i zajrzyjcie sobie do nich na Instagrama, ponieważ e, w zespole są dziewczyny o różnym wzroście, o różnych kształtach i możecie sobie zobaczyć nie tylko na super szczupłych modelkach te ubrania, ale również na normalnych kobietach, kształtnych kobietach i możemy sobie po prostu zobaczyć, jak dany rozmiar na, na innych e, dziewczynach leży. Przeogromny kaptur, w którym się pewnie można schować, ale ten materiał, powiem Wam, jest przecudowny, przecudowny jest, naprawdę. W środku wykończony pętelką, ale to wiecie, to nie jest ten szmatkowaty materiał, który jest wykończony pętelką, tylko to już jest po prostu sztos. Jest przepiękne, zobaczcie ten kolor. Na lato, a w ogóle do opalonej skóry będzie wyglądała przepięknie. I to tak pachnie, że ja bym teraz mogła to zostawić i tego nie prać. <laughs> Naprawdę, super. Jestem aż ciekawa, jak będzie leżała. Jak będzie fajnie leżała i będzie mi się fajnie sprawdzała, to myślę, że to jest pierwsza, ale nie ostatnia rzecz od Wasali. Także kochani, takie zakupy. Może zaraz Wam coś poprzymierzam i Wam pokażę, co jak wygląda. Zaraz to jakoś to wykombinuję, zaraz to jakoś <laughs> ogarnę, słuchajcie. Także do zobaczenia za chwilę.
Dobra, kochani, na szybko Wam tutaj pokażę, jak wyglądają te moje zakupy. To jest kimono. Akurat ubrałam to największe w rozmiarze X L i trochę tutaj wisi, więc zaraz sobie będę mierzyć L-kę, ale chciałam Wam po prostu pokazać, jak to wygląda. Jest dość krótkie, więc trochę tutaj tego brzuszka może być widać.
Tak wygląda ten rękaw i tak mi się wydaje, że zobaczę na, <laughs> na montażu, natomiast widzę, że w kamerze wpada ten kolor w taki niebieski, ale na żywo to jest taka prawdziwa, e, jasna, e, turkusowa mięta. Wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. Bardzo fajne to jest. Ten materiał jest taki bardzo mm, przewiewny i wydaje mi się, że to będzie idealne nawet na wakacje właśnie, czy do jeansów, tak jak mam teraz, do tego jakieś klapeczki, czy nawet tenisówki i tak jak powiedziałam, to będzie do wszystkiego pasowało. Bardzo ładnie leży. O, może w tą stronę, o. Super wygląda, naprawdę bardzo mi się podoba. O, można sobie je, wiecie, różno, różnie zawiązać, nie wiem, wolicie większy dekolt, wolicie bardziej tutaj zabudowane. E, te z Was, które mogą się pochwalić ładnym brzuszkiem, można sobie go tak, wiecie, bardzo wysoko mm, zawiązać i, i wtedy będzie też ładnie to wyglądało. Ten X L jest za duży, widzicie? Strasznie mi tutaj to wisi, e, więc będę sobie zaraz przymierzać tą L-kę, ale bardzo mi się to podoba. Bardzo, bardzo. I tak do tych jeansów teraz, do tego e, koloru jeansów przepięknie to wygląda. I tak jak Wam mówiłam, trzydzieści dziewięć złotych. Ok, kochani, teraz ten t-shirt. E, wpuściłam sobie go tak delikatnie w jeansy. Jest bardzo taki, wiecie, oversize'owy. Przypominam, jest to rozmiar M. E, ja, ja też mam swój wzrost, <laughs> więc wydaje mi się, że ta M-ka leży idealnie. Bardzo, ta, ta bawełna jest tak przemiła, e, taka, wiecie, do skóry, super po prostu. I czekajcie, i pokażę Wam, jak to wygląda. O, tak wygląda to z tyłu. Możecie sobie to też tak, wiecie, spuścić na jedno ramię. O, też będzie fajnie wyglądało. No albo tak, to jak wolicie. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo mi się to podoba. Super, także to też na pewno nie jest ostatni e, t-shirt z tej marki. Bardzo mi się podoba. Dobra, wskoczę jeszcze w ten t-shirt na odwrót, tak żeby dekolt był z przodu i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda.
Tak wygląda dekoltem do przodu. Jest głęboki ten dekolt, ale słuchajcie, wszystko e, mieści się tutaj, że tak powiem, w normie. Także bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Chyba w tą stronę mi się bardziej podoba. Też tak wpuszczony. Wydaje mi się, że wpuszczony tutaj, wkasany wręcz ten t-shirt w jeansy robi e, stylizację, więc wydaje mi się, że tak ubrany najlepiej będzie e, wyglądał, bo tak normalnie, o, to tak średnio wygląda, mi się wydaje. Więc tak wygląda super. I też znowu do wszystkiego ekstra. Dobra, idę Wam jeszcze tą e, bluzę, Dorkę z Wasali e, przymierzyć i zaraz do Was wracam. Słuchajcie, zaraz padnie mi bateria, więc tak na szybko Wam pokażę. Zobaczcie, ona jest przeogromna ta bluza, ale po prostu to jest sztos. Zobaczcie ten kaptur. <laughs> Można się mega w nim schować. Przepiękny jest ten kolor. Tu teraz w tym oświetleniu na pewno nie będzie tego dobrze widać, natomiast na pewno we vlogach e, w świetle dziennym zobaczycie. Jest przemiła, przecudowna po prostu. Powiem Wam, jestem tak zadowolona z tych zakupów. O, w tym świetle będzie lepiej widać. O!
Tak wygląda ten kolor na żywo, chyba będzie bardziej teraz ten kolor wygląda tak, jak faktycznie wygląda. Po prostu super jest. Jest ekstra. <laughs> Także tak samo. Pierwsza bluza z Wasalki i na pewno nie ostatnia. Powiem Wam, super. I wydaje mi się, że to jest ten materiał, który jest wykończony tym takim, wiecie, miśkiem, taką zwaną brzoskwinką, ponieważ jest mega przyjemny. No zobaczcie, po prostu super. Do tego super stare klapki, wszystko. I po prostu będzie wyglądało mega. Jeszcze ten kaptur raz Wam ubiorę. Tak szybko wszystko mierzę. O! <laughs> Widzicie? Ekstra to wygląda. Do jakiejś kamizelki puchowej, do takiej jeansowej katany. Super. Dobra, kochani. To tyle z takiego szybkiego <laughs> mierzymy. Dzień dobry, kochani. W nowym dniu, w tym samym vlogu. <laughs> Słuchajcie, mam pączki. A wiecie, co to oznacza, że mam pączki? To, że będzie obżarstwo, to jest jedno. Ale już wam kiedyś mówiłam, że te pączki kupuję tylko wtedy, kiedy jestem u mojego fryzjera, ponieważ obok właśnie jest e, nasza pączkarnia. Mają świeże pączki i mam tutaj tak, pączki z knopersem, z różą tradycyjny i zobaczcie, co wyczaiłam. Nie będziecie tego widzieć, bo to jest napisane ołówkiem chałwa. Słuchajcie, na pączka z chałwą czaiłam się od chyba dwóch lat, bo ostatnio takiego pączka dorwałam w Ustce chyba, też na stoisku naszej pączkarni, także wreszcie. Więc bez wyrzutów sumienia, ponieważ jest dzisiaj dzień bez diety, <laughs> mogę sobie zrobić kawę i wszamać pączura. A już Wam pokazuję, jak wyglądają moje nowe włosy.
Taram! Moje nowe włosy. Słuchajcie, trochę e, moja fryzjerka pokombinowała. E, I nie rozjaśniałyśmy tych moich mega ciemnych odrostów, jak widzieliście we wcześniejszym mm, vlogu, czy nawet w tym vlogu, ale wcześniej, że już miałam taki ten odrost, wiecie, no jednak to już były ponad chyba dwa miesiące bez fryzjera. E, I też stwierdziłam, że jednak nie chciałabym ich tak rozjaśniać, chciałabym delikatnie mieć jednak troszeczkę ciemniej przy twarzy, ale po całości, żeby to był dalej blond. E, Ten kolor, który jest teraz, on na pewno po, po praniu, <laughs> chciałam powiedzieć, po myciu się troszeczkę spłucze, więc nie będzie miał takiego mocno fioletowego odcienia, ale chciałam właśnie chłodniejszy, zimny odcień tego blondu, żeby nie był taki żółty. Też pisałyście mi w niektórych filmach, w zależności wiadomo też jak łapie kamera, ale faktycznie one gdzieś tutaj przy twarzy łapały takie żółte tony, mimo tego, że mm, gdzieś tam starałam się i robić te um, płukanki, czy tam myć tym właśnie niebieskim, fioletowym szamponem, odżywkę taką fioletową też jeszcze miałam, gdzieś tam znalazłam taką resztkę. No ale to jednak nie jest to jak, wiecie, farba u fryzjera, toner i tak dalej. Ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Dajcie znać, e, czy Wam się podobam w tych włosach. E, I powiem Wam, że jeszcze miałam taką maskę zrobioną. No takie fajne są te włosy, super.
Nie, może tego nie widzicie, ale dosyć sporo podcięłyśmy. W ogóle <laughs> śmiałam się, bo pani Mirola mówi do mnie, no to pani Kasiu, tniemy tam dwa centymetry. Ja mówię, ile? <laughs> Ale naprawdę fajnie, już były takie zniszczone, takie szczępy były, więc takie podcięte wyglądają od razu zdrowiej, gęściej, a też nie ma takiej mega różnicy, więc naprawdę jestem mega zadowolona i kolor jest po prostu, jak ja to mówię, sztos. <laughs> Dobra, więc ja sobie robię kawę, zabieram się za pączka z chałwą. Może poczekam na Michała, już właśnie wraca z pracy, więc może razem wypijemy kawę. A potem, słuchajcie, zbieramy się w końcu do moich rodziców i jedziemy wyściskać mojego tatę.